Witam nas serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Odcinek się nazywa Wnoszę o zagrożenie odebraniem o zagrożenie matce odebraniem dzieci na 3 miesiące wraz z alimentami i wszelkimi innymi świadczeniami pieniężnymi wraz z zakazem kontaktów i zakazem zbliżania. I tutaj seria jest oczekiwanie i rzeczywistość i chciałbym Wam przedstawić oczekiwania, jakie ja miałem na początku swojej drogi 9 lat temu i teraz jakie oczekiwania, bo tutaj z ojcem, jednym z ojców po prostu się umówiliśmy na jakby on mnie pytał i tak po dyskusji ustaliliśmy jakiś przebieg, jak ta sprawa ma wyglądać. I teraz oczekiwania. Moje oczekiwania to były jak na randce, że jak zaproszę dziewczynę na kolację, wywalę tyle co na profesjonalistkę, to będę miał nawet więcej jak od profesjonalistki, po czym odwiozłem ją do domu, myślałem, że wejdę, a dostałem w czółko, buziaka w czółko i że chciałaby to powtórzyć. Także generalnie nie wiedziałem, czego chcę, nie wiedziałem, jakie są etapy, nie wiedziałem, jak to podzielić wszystko i nie wiedziałem, czego chcę, więc dostałem to, co ona uznała za stosowne. I tak sama by przebiegały moje rozprawy w sądzie rodzinnym. Ja nie wiedziałem dokładnie, jak co działa, jak to trzeba tego i sam to na swojej skórze przećwiczyłem, marnując 4 lata życia i przekonałem się, że tak, długa walka jest, szybciutko sąd zapewnia alimenty, zasądza alimenty, jest bardzo długa walka, w której musisz przejść jakichś psychologów, wizyty w domu, kuratorów, cudawianki i tego na końcu dostajesz papier, który jak idziesz, to zwykły krawężnik, zwykły simpicjant z dwoma ptaszkami na pagonie ci mówi: panie, możesz pan się tym podetrzeć. I mówi, bierze ten papier i mówi: ja panu dziecka nie przyprowadzę, co w zasadzie sędzia chyba powinien wiedzieć od samego początku, że ja chodziłem do tych OZS-ów, SRS-ów, DUPES-ów, do to wszystko przeżyłem, żeby mieć papier, który był nic nie wart. I wystarczyło iść do dzielnicowego się spytać i zresztą oni mi to mówili. Tylko tak pokątnie mi mówili, ja sobie wtedy to przypomniałem, że oni mi to mówili. Oni simpy mi to mówiły, simpicjanci mi to mówili. Na simpisariacie mi to mówili, nie? <laughs> I zwłaszcza dzielnicowy i to wszystko, po prostu ja nie wierzyłem w to, nie? I po jakichś tam 3 latach zrozumiałem, że i wziąłem, wniosłem o zagrożenie nakazem zapłaty i się okazało, że wszyscy simpicjanci wyłudzali na patrolach, cokolwiek by się nie stało, to lecieli na górę, wyłudzali magiczne zaklęcie i zapisywali tam dużymi literami, że dziecko nie chce się ze mną spotkać i przy zagrożeniu nakazem zapłaty to mi nikt nie powiedział, że to nie zadziała i dopiero przy nakazie zapłaty się okazało, że wszystkie te interwencje, które ja zebrałem i tam we wszystkich wyróżnili, że każdą osobno wypisali, okoliczności nie były istotne, wypisali każdą osobno, dziecko nie chce się spotkać z ojcem i to jest podstawa, że nie wolno jest orzeczenie Sądu Najwyższego, że nie można karać matki za to, że jeżeli dziecko nie chce się spotkać z ojcem. I pozamiatane.
I tylko że nikt mi nie powiedział i ja wtedy zrozumiałem, jeszcze nie zrozumiałem, jak to się ludzi robi w konia. I teraz dzięki kanałom, dzięki tym, że postęp jest redpilowy i w ogóle to wszystko się upowszechnia, no to ojcowie już ten okres zaczynają skracać i wtedy i nastaje takie ciśnienie, bo wiecie, okres płacenia, czyli spraw dla adwokatów się skraca, w moim przypadku z 4 lat zaczyna się skracać, jak dochody się kurczą, to wiecie, każda korpo prawnicy na przykład też to zaczyna być nerwowa, jak się <laughs> w korporacji to jest naprawdę jakbyś nasikał w mrowisko, nie? Albo byś rzucił gównem w wentylator, jak się zmieni. I teraz słyszałem do politycy. Ale wracając do głównej akcji, pomyśleliśmy z ojcem, plan jest taki, żeby na pierwszej rozprawie się zorientować i dziewczyno, albo idziesz ze mną i czytamy pana Tadeusza po kolacji i dyskotece, albo nic z tego. Albo pani sędzino, zajmie się pani kontaktami z dziećmi, a mnie nie interesuje płacenie adwokatom i realizowanie tezy wszystkie sprawy wygrałem, a dzieci nie zobaczyłem. I teraz wywinięcie sprawy jest następujące. Pierwsza sprawa jest następująca. Puszczamy taką tezę procesową, że ostatnio niestety z przerażeniem dowiedziałem się, 96% więźniów w więzieniach to są więźniowie są wychowywani przez samotne matki. Następnie wyczytałem w portalach psychologicznych, że po prostu brak wychowania ojca podczas procesu wychowawczego skutkuje fatalnymi relacjami społecznymi, jest jednostka aspołeczna. Matka wychowuje, to nie mówicie, ale że brak ojca, mówicie brak ojca. Nie denerwujecie sądu, że matka coś źle o matce nie mówicie. Brak ojca skutkuje, że 30% zwiększone spożycie narkotyków, więzienia to już omówiłem, upośledzone życie towarzyskie, związki fatalnie wychodzą takim mężczyznom, którzy przez solo mamy są, związki fatalnie wychodzą i praca ogólnie, czyli ich życie to jest porażka, jedno wielkie. I w związku z tym, Wysoki Sądzie, najnowszą wykładnia jest taka, że należy się przede wszystkim skupić na kontaktach. Taką tezę głosimy, tak? Że przede wszystkim należy się skupić na kontaktach, alimenty uznać jako mniej ważne, bo nawet jak się zasądzi później, to można złożyć wyrównanie wstecz. A jeżeli się dziecko w przeciągu kilku miesięcy straci kontakt z rodzicem, to już tego kontaktu się nie odtworzy. I tutaj mój komentarz jest taki, że stawiamy system na głowie, bo one sobie kombinują, te sędzina sobie kombinuje tak, że ty nie wiesz, o co jesteś nieświadomy i generalnie da matce alimenty i wszystko, a tobie będzie tylko dawać papierki takie, wiesz, talon na <laughs> i balon, nie? Talon na balon, że z orzeczeniem po prostu każdy policjant cię wyśmieje. Na orzeczenie o kontaktach on ci brechtnie, że ja panu dziecka nie przyprowadzę, a to orzeczenie o kontaktach znaczy, że nie możesz dziecka widzieć w szkole, bo to nie jest czas kontaktów, tak? Jak nie masz ujęte w kontakty. Więc to jest zakaz.
Orzeczenie o kontaktach jest de facto zakazem kontaktów, czego my żeśmy wcześniej ojcowie nie rozumieli. I następuje zmiana, że do sądu konkretnie wyraziłem wam tezę, że ojciec jest po prostu pierwsza sprawa, pierwsza teza to jest taka procesowa, że dowiedział się, że po prostu więzienia, tragedia w życiu osobistym i że obecną wykładnia psychologiczna jest taka, że należy przede wszystkim skupić się najpierw na zachowaniu kontaktów, a dopiero później na alimentach jako mniej ważnym elemencie, bo zawsze można wyrównać wstecz. I też jest dobry pomysł, wpadł mi ostatnio, że jeżeli zgłaszacie się o kontakty i się one nie odbywały w takim natężeniu, to jest wznosić o wyrównanie wstecz za 2 lata do tyłu. Że na przykład jak na przykład macie mieć co drugi tydzień, to wyrównanie do tyłu, że przez cały półtora roku wszystkie weekendy są wasze. Do wyrównania, żeby mieć z czego schodzić, tak jak w negocjacjach, nie? I że wyrównanie i przede wszystkim taką tezę następną, już tak bez dygresji, w tym chcemy wnieść, że po jakimś czasie, po prostu po czasie 3 miesięcy przewlekania spraw na jakieś badania tego, to nie ma sensu, cała zasadność całej sprawy przestaje mieć znaczenie, bo kontakt z dzieckiem się urywa i prowadzenie jakichkolwiek dalej spraw nie ma sensu. I to jest wywrócenie tego, co się dzieje w tej chwili, bo sąd przewleka, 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 ty dziecka nie widzisz, matka alienuje, adwokaci kasują, psychologowie kasują, wszyscy mają robotę z OPS-u, SRES-u, DUPES-u, OZSS-u, wszyscy mają, ty wszystkie sprawy, ja wszystkie sprawy wygrałem, zmiażdżyłem tam adwokatów i tego, i z dziecka nie zobaczyłem, więc nas takie randki, które trwają bardzo długo i się niczym nie kończą konkretnym i takie sprawy o kontakty z dziećmi, które nie prowadzą do kontaktów z dziećmi, takie drogi, które jest drogowskaz, że świetny widok, a prowadzi cię na wysypisko, to nas po długiej, długiej trasie prowadzi, też nas to nie interesuje w ogóle. Już po krótkim wpadnięciu do lasu, jak widzisz, że ilość śmieci się pojawia coraz większa, bo ze śmietniska wrony żerują i latają, to po prostu tą drogą dalej się nie poruszamy. Terapię sobie robimy psychologiczną walki o dziecko u psychologa, a nie w sądzie. I teraz z ojcem mówiłem wam, ostatnia teza była taka, że w krótkim czasie mają być kontakty, nie ma być żadnych przewlekłych badań i tak dalej. I zapewnienie kontaktów jest ważniejsze od alimentów, bo alimenty zawsze wstecz można wyrównać, a kontaktów już się nie wyrówna, już się nie odwróci. Tego, co zerwały się więzi, to tego. I tu chcemy, sędzina będzie pewnie zszokowana. I teraz takich rzeczy, które chce ojciec, a matka, zwykle alienatorka, są problemy, to ja z mojego doświadczenia to jest tak. Dostęp do tego elektronicznego, EWUŚ, czy jakiś, to się chyba nazywa, elektroniczny system rejestracji pacjentów.
dziecka, bo tam po prostu nie musisz do żadnego lekarza chodzisz, widzisz, jakie leki dostał, na co jest leczony i tak dalej. I to, bo zwykle sąd zostawia taką furtkę, żeby się rodzice gryźli wzajemnie, że matka ma cię informować, ona cię nie informuje, ty się szarpiesz, ty dzwonisz, ona cię ignoruje i masz szarpaninę, tego nie potrzebujemy. Dostęp do elektronicznego systemu, dostęp do edukacyjnego elektronicznego systemu dziecka, to też musisz mieć. Uczestniczenie w wywiadówkach, to jest rzecz taka, że krzesła dla ojca nie ma i tam z matką nie chce siedzieć w jednym pomieszczeniu. Do uczestniczenia w wywiadówkach, prawo do uczestniczenia we wszystkich imprezach szkolnych i prawo do uczestniczenia w wycieczkach. To znaczy może być tak, że możesz, ojciec mi opowiadał, to jest istotne, że po prostu umówił się z nauczycielkami po cichaczu, że dosiądzie się do autobusu na następnym przystanku, bo musi być, na ilość dzieci musi być ilość opiekunów i nauczycielki nie wystarczają, bo są duże klasy, jak jest w klasie, to jest 30 dzieci, a na wycieczce jest na przykład 15, mniej, chyba 16 jest i potrzebują rodzica jako opiekuna, tak? I ojciec się dosiadł i po prostu pojechali sobie z synem na wycieczkę, nie? Po czym matka się dowiedziała i zabrała z następnego przystanku dziecko, nie? Czy tam któregoś tam. Taka walka. Ale jeżeli nie masz tego, że możesz uczestniczyć w imprezach szkolnych i w wycieczkach dzieci, to tego nie zrealizujesz. Czyli takie rzeczy zapowiadamy z edukacji. W zakresie kontaktów to wnosimy o to, żeby dziecko było na przykład, nie wiem, w roku parzystym w tygodnie parzyste, w roku nieparzystym w tygodnie nieparzyste, żeby to się jakoś zmieniało, albo sobie policz tygodnie nieparzyste, bo teraz sąd się wycwanił, bo tak było parzyste w miesiącu. Nie, najgorsze, najbardziej niekorzystne są nieparzyste w miesiącu, bo masz drugi i czwarty tydzień, a jak masz, a matka ma pierwszy, trzeci, piąty, czyli ma już jeden więcej tydzień w miesiącu, nie? To chcesz nieparzyste, bo wtedy możesz na przykład piąty tydzień mieć spotkanie i pierwszy tydzień następnego miesiąca to masz 17 więcej spotkań. Sądy się wycwaniły i w tej chwili dają według kalendarza. Parzyste, nieparzyste, więc musisz sobie tam zdecydować, czy parzyste według kalendarza, nie że w miesiącu parzyste, nieparzyste, bo to sobie policz w kalendarzu, ile to jest, że to jest 17 mniej masz spotkań, więc parzyste tygodnie, nieparzyste, tak sobie zrób, żeby długie weekendy, że w święta takie tyle i tyle, w święta takie tyle i tyle, zagrożone nakazem zapłaty i tu mówisz, że policjanci mówią, że kwota jest zasądzana zwykle za niska i tutaj bardzo ciekawa sytuacja, ojciec powiedział, że z adwokatką ustalili, że 300 zł zagrożenie nakazem zapłaty za niewykonanie kontraktu, a adwokatka mu wpisała 100. Cóż za przypadek, kurde, z kim ona trzyma? Też mówi, że coś ta adwokatka jakaś dziwna, bo jak on chce działać dla dobra dziecka, to ona jakby ma jakieś inne cele i nie wspiera jego działań dla dobra dziecka. Nie? Co za przypadek! Co za przypadek, naprawdę. <clears throat> To nie jest przypadek?
Prawnik mówi, że przypadek. No. I teraz tak. I teraz to są standardowe rzeczy, które chciałbym wam powiedzieć. Teraz tak. Jeżeli następne prawo, które powinniście forsować, to jest coś takiego, że w wypadku, jeżeli kontakt się nie odbędzie, natychmiast przechodzi na wykonanie kontaktu na następny tydzień, aż do jego wykonania. Czyli matka ci utrudni kontakt, prawda? Danego tygodnia się nie odbędzie, bo dziecko chore i ona idzie, symuluje chorobę, to przechodzi na następny tydzień, kumuluje się aż do pełnego, trafia na następny do pełnego wykonania kontaktów. Czyli jak się 4 skumulują, to tak długo wiszą, aż zostaną po prostu wykonane. I oczywiście matka, adwokatka informuje matkę, że tu mówimy sądowi, że oczywiście wiemy, że te kontakty nie będą wykonywane, bo wiemy z doświadczenia życiowego, że adwokatki, które obsługują po prostu alienację, przepraszam, no, stronę panie, matki dzieci alienujące, to musicie powiedzieć takie utrudniające kontakty, że adwokatki informują matkę dziecka, najlepiej będzie, adwokatki informują matkę dziecka, przepraszam z wolnej ręki, które adwokatki informują matkę dziecka, że w ogóle nie musi tego i żadnej kary nie będzie. Także tutaj w Wysoki Sądzie mamy, do tej pory mamy te wszystkie, jeżeli chodzi o kontakty, najważniejszą rzecz, ważniejszą od alimentów, jest ustalone, jest oczywiste, jest ustalone i teraz jest nowe zalecenie, żeby skupić się na kontaktach, to po prostu matki są świadome, że mogą po prostu sabotować kontakty bez żadnych konsekwencji. W związku z tym wnosimy o zagrożenie nakazem odebrania matce dziecka na 3 miesiące wraz z natychmiastowe odebranie wraz z przysługującymi alimentami, przecinek, wraz z przeniesieniem alimentów na ojca i wszelkich innych świadczeń pieniężnych, tu chodzi o 800 plus, ZUS-y, te OPS-y, SRES-y, DUPS-y, tam 800 zł to 800 plus to program i wszystkie dodatki na dziecko, czyli to brzmi tak. Wnoszę o zagrożenie nakazem odebrania w razie zaległości w wykonywaniu kontaktów na 6 niewykonanych kontaktów albo na 5 niewykonanych kontaktów, nie 20. Nie, nie, nie. To jest Wysoki Sądzie. Alimenty jak na pełny miesiąc są opóźnione, to wkracza komornik. I tu zróbmy na pełny miesiąc. Są 2 weekendy, 4 dni, więc opóźnienie 4 pełnych dni wykonywania kontaktów, ale to potem negocjujesz, może to przesunąć, nie? To Żeby sąd zagroził matce nakazem przekazania, zagroził nakazem przekazania dzieci do ojca wraz z przeniesieniem alimentów na ojca, w sensie, że matka ma płacić na dzieci ojcu w zasądzonej kwocie oraz wszelkich świadczeń, przeniesieniem wszelkich świadczeń. Sobie to wycyzelujecie, bo ja to tak mówię po prostu bez planu, nie ma na to czasu. Wraz z przeniesieniem wszelkich świadczeń społecznych też na ojca i z zakazem i dla matki, z zakazem kontaktów i zakazem zbliżania. Teraz jest następująca sytuacja. Oczywiście dziecko, nie tłumaczysz tego, że odbierasz coś matce albo tobie się należy, tylko po prostu tutaj realizujesz umotywowanie jest następujące, że dziecko ma prawo do kontaktów z obojgiem rodziców i matka w naszym systemie, dowiedziałeś się, jesteś pewny, możemy przesłać policję, że orzeczenia o kontaktach sądów są sabotowane przez matki i są zupełnie nieskuteczne. Więc my dajesz do zrozumienia taką sytuację, że nie zamierzasz w sądzie tak jak ja głupi siedzieć tam 4 lata po gówno i po prostu na końcu wszystkie sprawy wygrałem, dzieci nie zobaczyłem. To nas nie interesuje, mówisz do sądu, nie? I też na początku powiedzieliśmy, że kontakty dziecku należą się, nie ma wyrównania kontaktów do tej pory, albo wnoszę o wyrównanie wstecz i przede wszystkim ustalamy kontakty, bo alimenty można wyrównać, a kontaktów nie. Czyli, że teraz mają być kontakty, co ucinasz, utrącasz sądowi taką drogę, a weźmiemy sobie opinię od psychologa, no a na tej rozprawie sobie weźmiemy od pani psycholog, a tu se weźmiemy od wróżki, bo akurat cyrk przyjechał i jest wróżka, Klemencja wróży, starym babą, także spotkasz bruneta wieczorową porą, a potem pojedziemy sobie do OZS-u, OPS-u, a potem coś tam i tak se z 4 lata strawisz, a dzieci nie zobaczysz. To nie, nie, nie. Mówisz wyraźnie, że dla dobra dziecka stwierdzono, że nowa, najważniejszy priorytet to jest utrzymanie kontaktów. Tak? I żeby utrzymać te kontakty, ponieważ matki sabotują tutaj orzeczenia sądów w zakresie kontaktów i policja również to sabotuje, to sądowi stawiasz, sąd, widzisz, to jest tak, że sąd może coś wiedzieć, ale jest słowna zasada rozprawy, że co nie zostało powiedziane, to tego nie ma. Bo w sądzie operuje wiedza domyślna, to tylko doświadczenie życiowe sądu. Jeżeli ty myślisz, że i sąd ci powiedział coś poza protokołem To nie znaczy, że to w ogóle jak się rozprawa skończy, to kończy się życie tego, bo to było dla ciebie w tej chwili, żeby cię zmamulić, nie? Więc tutaj wprowadzasz taką wiedzę, że dotychczasowe kontakty to i zagrożenie nakazem zapłaty nie działają, a dobro dziecka wymaga, żeby załatwić te kontakty, a dopiero później alimenty, tak? I wnosisz o to, żeby odebrać matce dziecko na 3 miesiące. To jedynie to jest metoda amerykańska. W Stanach działa to po prostu w ten sposób, że matce odbiera się dzieci z zakazem kontaktów, z zakazem zbliżania. Bo tak to matka dzwoni i po prostu alienuje dalej, sabotuje kontakty dalej, więc żeby ona mogła sobie to przemyśleć i zrozumieć, to na 3 miesiące, nie może to być krócej. I robisz to po jakiejś konkretnej liczbie niewykonanych kontaktów. I matka dociągnie do tej maksymalnej liczby. Chodzi o to, że kontakty muszą się odbywać. I tak samo musisz zaznaczyć w sądzie, że z jakiejkolwiek przyczyny by się kontakty nie odbywały, to jest wina, sabotaż matki. I teraz ja myślę, że na ten okres czasu, tak słuchacie mnie się zastanawiacie, co on gada, na ten okres czasu jaki jest cel. Cel sygnalizujemy dziewczynie na randce, że słuchaj, ty się nie nażresz na kolację za darmo i później mi tam powiesz, żeby cię do domu odwieźć, że ty zmęczona jesteś. Nie, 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 ty się nie będziesz nażerać. Ja tu muszę mieć przekonanie, że to, że ja będę chodził do sądu na te wszystkie rzeczy, to nie, nie, nie. Najpierw kolacja. I wiecie, z dziewczynami to jest tak, że zasada jest, że nie funduję kolacji dziewczynie, z którą nie łączyło mnie coś romantycznego. I teraz, no to na przykład czytanie pana Tadeusza u ciebie w mieszkaniu od wieczora do rana to jest coś romantycznego, potem kolacja. Nie? Rozumiesz? I sędzinę, i stawiasz sobie ojcowie stawiamy sprawę jasno, że tak jak ja się przeciągnąłem po tych sądach 4 lata i bez sensu teraz widzę to, że po prostu wszystkie widzę swoje błędy, to wam tego nie życzę, żebyście tego robili i angażowali jakieś sądy tam zamiedzą jakieś tam, <laughs> też miałem takiego jednego ojca i mówi, że tak będzie jakaś tam tego, u nas to wszystko pouwalali, ja to nie. I po prostu stawiasz sprawę jasno, albo wóz, albo przewóz. I teraz stawiamy sprawę jasno, wóz i przewóz i teraz 3 miesiące brak kontaktów z dziećmi, zakaz kontaktów, zakaz zbliżania się, czyli nie żona, mamusia cierpi, mamusia cię przytula, to wszystko. Nie, nie, nie. To zakaz kontaktów, dzwonisz na policję, wnosisz jej sprawę złamania orzeczenia sądu i dostaje ostrzeżenia, następnie idzie do aresztu, nie? Nie, nie, nie. To musi być twarde, Wysoki Sądzie. Nie, jeżeli, czyli twardo, twardo sprawę, albo wóz, albo przewóz. Masz droga prawo, lewo, a nie będziesz stał z włączonym silnikiem na środku się zastanawiał, nie? Albo wóz, albo przewóz. To jest, mówię to dla ojców i dla dzieci. To za jakiś czas poskutkuje, tym razem to ja nie sądzę, nie? I 3 miesiące zakazu kontaktów, odebranie alimentów ojcu, odwrócenie alimentów, tak, na ojca, czyli matka będzie płacić ojcu, zakaz spotkania, kontaktów, że matka nie może chodzić do szkoły pod kątem jakichś wywiadówek czy coś, bo może dziecko spotkać, to wzywasz, zobowiązujesz dyrekcję, żeby wezwała policję, żeby było to, kara musi być dotkliwa i przede wszystkim nie że kara, jaka kara, co ja gadam w ogóle? Po prostu dobro dziecka wymaga, aby nie było ono pod przemocą psychiczną, alienacyjną. Trzeba go uwolnić od tego, rozumiecie? Tak jak przemocowiec się znęca, to trzeba przede wszystkim ofiarę przemocy wyciągnąć spod znęcania się. Jeżeli matka stosuje przemoc alienacyjną, żeby odebrać dziecku prawo do kontaktów z obojgiem rodziców, to trzeba przede wszystkim tą sprawę tego. I po 3 miesiącach dziecko wraca do matki. I mówisz tak, 3 miesiące to nie jest dużo, nie? To nie jest długi okres, to nie przesadzajmy, nie? I po prostu o takie coś wnioskujemy i patrzymy, co sąd będzie robił. Tutaj ojciec, który wypracowaliśmy tę metodę, dam wam znać, jak to się będzie dalej toczyło, ale powiem wam tak, jakbym teraz szedł do sądu, z moją wiedzą, a wiecie, że jestem dosyć ogarnięty i z tym wszystkim, to mówię, ja bym takie coś zrobił. Oczywiście dobrymi radami to jest piekło wybrukowane, czyli <clears throat> stopniowanie. W zakresie szkoły dziennik elektroniczny, wszystkie imprezy szkolne, wycieczki szkolne, tak? To mówiłem. W zakresie zdrowia dostęp do informacji elektronicznej, prawo dowiadywania się u lekarzy, co się dzieje. To dowiadywanie się to jest fikcja, to tylko żebyś, jak dzieci będą u lekarza, to żebyś mógł wejść i że ty niby się tam dowiadywałeś, nie? A że nie dla dzieci, nie? Czyli dostęp do elektronicznego. Ustalić kontakty, na przykład w parzyste albo w nieparzyste tygodnie roku, nie miesiąca, tak? Ustalić wakacje, zagrozić nakazem zapłaty rozsądnym minimum 1000 zł i wiedząc o tym, że matki sabotują spotkania, to wnoszę, żeby sąd zagroził matce nakazem odebrania dziecka na 3 miesiące, przeniesieniem alimentów z matki na ojca, w sensie płacenia, że matka będzie płacić ojcu, koniecznie zakaz kontaktów, jakichkolwiek kontaktów telefonicznych, zakaz kontaktów i zakaz zbliżania się do dziecka na okres 3 miesiące. Metoda amerykańska po prostu leczenia, po prostu działania dla dobra dziecka. Czyli będziemy czegoś takiego próbować i czekam w komentarzach, co wy na ten temat myślicie.